Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. Zabójcy w maskach, autostrada śmierci, fantastyczne bitwy, kosmiczne pojedynki. A może by tak na chwilę odetchnąć od tej całej akcji i pokazać wam coś bardziej na myślenie? Choć myślenie to może być zbyt delikatne określenie. Móżdżenie! Wyciskanie ostatnich soków mózgowych z łepetyny. Tak można krótko określić premierę tego tygodnia, czyli Road Not Taken. Wystawimy na próbę szare komórki już w najbliższy piątek. Tymczasem na kanale pojawią się odcinki z Pillars of Eternity, Hotline Miami 2, Death Skid Marks oraz Faster Than Light. Na koniec jak zwykle pytanie tygodnia, które brzmi 12 15 7, 28 1 32 29, 14 12 15 20, 15 1 17 29. Dajcie znać w komentarzach. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie zostawić lajka i sprawdzać na bieżąco harmonogram na stronie oraz na fejsie, gdzie znajdziecie dokładną rozpiskę, którego dnia jaki odcinek pojawi się na kanale. Ode mnie, jak zawsze, wielka piona, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!